Hej, siemanko, jestem Miazga szesnaście i witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagramy kolejny raz w grę SpaceBump kropka io. Oczywiście zaczynamy od fajnej mapki. Więc tak, lecimy po budynki i już tutaj widzę jakiegoś typka do, do, do wciągnięcia. Ok, możemy wciągać większe budynki nareszcie. Tutaj wejdę, bo tu zawsze tych ludzi można powciągać, a oni sporo punktów dają. Oczywiście boost na masę wleciał. Właśnie, chciałbym w tej grze sprawdzić, czy diamenty dają nam punkty. Bo to jest też bardzo ciekawe. Tylko musimy takowe znaleźć. Na mapce można je normalnie znaleźć, one też są do znalezienia, ale można też zdobyć boosta, który przemienia nam budynki w diamenty i też zdobyć w ten sposób yy, diaksy, te diamenciki. Tylko mówię, najpierw trzeba to znaleźć. Yy, Okej, jest sporo budynków, możemy wci- wszystko wciągać teraz. Chyba nie dadzą, nie dają żadnych punktów. Szkoda. Moi drodzy, pójdziemy teraz na tournament.
Terry, what brings you in today? I feel like I'm losing my mind. They ruined my village and Coin Master. Terry, you're being paranoid. Your village is fine. They're all out to get me. No one is out to get you. Now put your
Kolejna upośledzona reklama. Spoko. O, nie wybrałem tournamentu. No dobra, zagramy jeszcze jedną mapkę w takim razie normalnie. Pójdziemy w tę część mapki, zobaczmy, co to takiego się znajduje. Hmm, ciekawe rzeczy. Ciekawe, czy da się wyrzucić stadion. Chyba nie, to jest chyba max już. Jak można go wypchnąć za mapę. Ci te boty celowo wypychają te budynki, a no, no chyba, że logika tych botów polega na tym, że one próbują wciągnąć te budynki i pewnie one, te bot nie ogarnia, że jest za mały, żeby coś wciągnąć i pewnie dlatego wypycha te budynki. Myślę, że o to chodzi, no bo tak jakby po co miałby bot wypychać budynek?
Tournament. Gramy tournament, co się będziemy. Tak, dokładnie. Tournament, lecimy. Chcemy się od razu na budynki, ale nie zaszkodzi oczywiście nam coś mniejszego. Przyjdzie jakieś samochody. Okej, jak na razie jestem numerem, numerem jeden, spoko jest. A i tak boosta dorwałem, a typo chciał wypchnąć budynek. Może uda nam się jeszcze raz wygrać yy, tournament. Wygraliśmy kiedyś, ale yy, no, tylko raz wygraliśmy ten tournament. Musimy się postarać i wygrać dzisiaj jeszcze raz. No i dobra, mamy pierwsze miejsce. Przechodzimy dalej. Pyk. No, jakiegoś boosta złapałem. O, mamy tutaj sporo przedmiotów, sporo tutaj rzeczy. To można nawciągać, o nie typo urósł tak szybko. Dobra, mamy tutaj już sporo punktów. Typo chyba dorwał boosta powiększającego. No ale przegrał i przegrał i tak z tym boostem. Nie wiem, czy ten boost pozwala, yy, na przykład jeżeli jest gość z pierwszego miejsca, a my, on ma czterysta punktów, a my dwieście, no troszkę mniej. I na przykład, czy my gdy dorwiemy boosta powiększającego, czy my wtedy by możemy go wciągnąć? To jest ciekawe. Można by coś takiego kiedyś sprawdzić.
Okej, boost na szybkość. siedem killi już na tej mapce, na tej arence teraz. Też kozak. Okej, tysiąc, tysiąc punktów. Tą pierwszą otworzę sobie, dwieście diamentów, okej. Co się tak tu pcha? No co się tak pchacie, ale głupie boty, no. Czy jest tu cokolwiek? Tu już nic nie ma, ale słaby resp, znowu przegram, bo słabego respa miałem, ale spoko, złapałem cokolwiek, jest, udało się, pyk. Mhm, koniec już, yy, rozumiem, mojego tu łapania budynków. Czy cokolwiek jeszcze mogę złapać? Chyba już nic. No niestety, moi drodzy. Ale naprawdę badziewnego respa miałem. Już gorszego, bardziej spierdolonego nie da się mieć. To jest coś takiego, że gra wpieprza was byle gdzie. Mm, a czy yy, każdy może mieć takiego yy, respa? No tak jak teraz widzicie. Jak powiedzmy, jakbym poszedł w tę stronę, to byłoby lepiej. No może i by lepiej, ale kurde, ile tu ludzi było? Przecież tu się tak się rzucali, że nic złapać nie można było. Nie no, tutaj to już bym e, podrósł, e, już nikt mi nie podskoczył, ale tak na, na, na deathmatchu, to na, na, na tournamencie to już tak trudniej, bo to, że tam ludzie bardziej rzucają, na boty sorry, bardziej rzucają na te punkty, na to wszystko. To nie mogę przejść, spoko. Tutaj to tutaj.
Okej, przed chwilą miałem pierwsze miejsce, ale straciłem je. I to dwa razy nawet straciłem. osiemset punktów dorwałem tych graczy, co mnie przebijali znowu z tym pierwszym miejscem. Okej. Spoko, jakiś park tutaj zawsze można dużo punktów zdobyć. No spadaj typie stąd, bo cię zaraz zjem. Yy, Okej. Tu jest jakiś typ. I w ogóle tutaj na mapce yy, jest też, o, gościu mnie przebił, ten co obok mnie jest. Yy, jest taka świnia też tutaj, tylko chyba ktoś złapał. Ją można też yy, wyłapać i zdobyć jako punkt. Śmieszna taka aktualizacja ktoś tutaj, śmieszną aktualizację ktoś tutaj zrobił i... No i proszę bardzo, złapałem gościa. Odcinek będzie miał, moi drodzy, z dwadzieścia minut. W ogóle też tutaj czasami jest tak, że boty, yy, bot was przepycha, kiedy wy akurat zdobywacie sobie punkty. No widzicie, ten mnie przepycha akurat. Pajac jeden, muszę go dopaść teraz. To jest mój cel na teraz. No co jest? Spaduwa. Jakiś gościu w ogóle tu pchał budynek, nie mogłem przejść. No a bus się akurat skończył. Mnie zmniejszyło.
Buddy, come here. Jaka jest wygrana? Otwieramy skrzynkę środkową, poproszę. sto pięćdziesiąt diamentów. One mi w ogóle nie są potrzebne, więc jak ich zdobędę, to spoko. Nawet. Skinów to ja kupować nie chcę, bo chcę mieć tego skina, który ma się właśnie za, za tą rękę, którą... Włączyłem, Boże, co, kto, kto to tak to przepchał? Czy uda się podrosnąć? Tak, udało się podrosnąć, nareszcie. Na szczęście. No co? No okej, spoko. No, ostatnie miejsce, spoko. No to nie za fajnie. No a może uda się jeszcze podrosnąć, co? No na pewno jak jakiś szmaciarz będzie pchał budynek, to na pewno mi się nie uda. Widzieliście, jakiś typ popchał budynek i blokował mi przejście. Ech, no niestety, ale tutaj na tej mapce może nam się uda. No. Boże, ten typek to jakiś speedhacka ma. No jeszcze nie urosłem, żeby wcią- móc wciągnąć budynek. No, diamenty dają punkty, także spoko, to jest sprawa. Ale dają mniej punktów niż budynek, więc ja wiem, czy to się to tak opłaca.
Okej, wygrałem. Spoko, tutaj musimy sobie, moi drodzy, podrosnąć na mniejszym, żeby wciągnąć wtedy budynki. Zobaczcie, wejdę pomiędzy budynki. Tak mały budynek. Kilka małych budynków i już jestem tak duży, żeby wciągać większe, takie duże budyneczki w miarę. Ja już nie mam pierwszego miejsca, ale tutaj jest tak dużo tego wszystkiego, że spokojnie to miejsce zdobędę z powrotem. No, na przykład typka wciągnąłem i już mam tyle punktów. Czas się chyba nie skończył, ja po prostu wciągnąłem ostatniego gracza. To jest chyba też... W ogóle jest coś takiego, że jak wszyscy gracze padną.
Cause girls like you run around with guys like me till sundown when I come through. I need a girl like you. Cause girls like you run around with guys like me till sundown when I come through.
No i moi drodzy, mamy tutaj kolejną mapkę. Myślę, że uda nam się wygrać. Kolejną arenkę, myk. O, tutaj jest tylko sporo i dobra, lecimy na budynki. Nie pogardzę też samochodami przy okazji. No i po co się gościu pcha, skoro ja mam więcej punktów od niego? No i gdzie to są budynki, żeby złapać sobie coś, co?
No kole, to, to jest koniec mapy, przecież tu już nic nie ma. Tu dopiero coś jest. Ja, wszystko zniknęło, spoko. No. Spoko, mamy ile? dwadzieścia minut, no dobra, ostatnią gierkę zagrajmy sobie. No dzisiaj niestety nie, nie wbijemy tej nowej rangi. Ale mało brakowało. Yy, w ogóle tu nie ma... Są samochody, dobra, myślę, że już nie ma samochodów. Pamiętajcie, na, samochodo-, na samochodach można sobie w tej grze fajnie podrosnąć. Okej, Vortexa złapałem. Typ z pierwszego miejsca ma, ma ode mnie sto punktów więcej, ale to nie jest problem. Już go przebiłem, he. Wygrałem. Przebiłem go minimalnie, ale wygrałem. No i co wychodzi, moi drodzy, na to, że z tą rangą będziemy się bawić i bawić i bawić, bo wciąż ją mam. Naprawdę dużo tego jest jeszcze. Także moi drodzy, dziękuję wam, dziękuję wam za oglądanie, za oglądanie tego filmu. Zapraszam was, zapraszam was oczywiście do, do subskrypcji tego, tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentowania, udostępniania. Zapraszam was także na poprzednie filmy, na poprzednie, na poprzednie, na następne, do następnego, do, do następnego, na razie, cześć, hej, możecie także udostępnić ten film znajomym, także narazka.